Siema, siema, witam. Kolejny odcinek z SUS.
A no tak, Kuki nie wybierze przecież.
O Jezu!
Nie jest.
Chcieliśmy go ograć.
O! Wrócił chyba.
Tak.
Wykupujemy! Dobra, lecimy w takim razie. Nie wiem, z kim jestem, nie zwróciłem uwagi. Ale spoko. Dobra. Zakładamy sobie maseczkę. Zajebiście. Kiedy będzie obserwatorium? 40 sekund, dobra. Wejdziemy tutaj. No i co? Co sobie robimy? Zamknijmy tutaj przejście. Tutaj też zamknijmy przejście. Kurde, nie zdążyłem. Mogłem walnąć. Dobra, czekajcie sekundkę.
Bardzo Dobrze.
Dobra. Czyli co? Że jesteś szeryfem, tak?
Nie, nie jest.
Nie,
Nie, no nie wiem. Możecie mnie wyrzucić, nie wiem, warto było. Ale...
Tak.
<laughs> Nie wiem. Strzeliłam w niego i ja nie żyję nadal, więc albo jestem impostorem, albo szeryfem. Zróbcie co uważacie, uznałam, że to zgłoszę. Jakby biegliśmy tam, ja, Zaha i ktoś jeszcze z nami biegł.
Żegnaj, wpadka.
I Zaha w dół chciał drzwi otworzyć i ja uznałam, że to jest ten moment.
Aha, czyli zabiłaś Zachę po prostu.
wiesz, co jest, kurde, takie... Znaczy, ja jestem w stanie uwierzyć jakby w wersję wpadki, że po prostu chciała sobie strzelić z Zachę, bo jest szeryfem, ale szeryf nie
Jest to nieco podejrzane!
No dobra, jak uważacie, ja...
Mi się wydaje, że to jest coś typu...
Nie, Strzał wpadki w Zachę w ogóle nie jest podejrzany.
Nie, dobra.
<laughs> No, Zachę akurat tak, ale...
Nie.
Gramy na jednego, na dwóch w ogóle.
Chyba serial killer i impostor? Chyba tak.
I na impostora chyba.
Mi się wydaje, że wpadka gra coś typu mówię tylko prawdę przez całą rundę.
No dobra, to mówi prawdę.
Niezła gierka.
Ale też może być tak, że...
Mi się zdaje, że szeryfowała i bez kitu z nią strzeliła.
A załóżmy, że wpadka jest szeryfem, to Zaha też jesterem, nie?
No tak.
No mógł być jesterem.
Ej, na co głosujecie? Na wpadkę czy skip?
Rób jak uważasz.
Rób jak uważasz, rób jak uważasz.
No to ja zeruję drinka.
O, zajebiście. Ale że już żerujesz? No kurde.
O, dobra.
Kurwa, za mało rumu wlałem, wiesz, i to jest do wyzerowania.
O, czy to jest ten drinek, co
No to szybko zeruj. I bierz kolejny. Ale tym razem więcej nalej. <laughs>
Ale to trzeba wstać znowu i iść do kuchni.
Jaki masz rum?
Kapitan Morgan.
No, myślałem, że Bacardi.
No co ty, to w klubie ze szklanki się pije.
No nie!
<laughs>
Bo tylko nie Bacardi ze szklanki. Te dwukropek. Dobra.
Pozamykajmy sobie wszystkie drzwiczki. Czemu nie mogę? Dwukropek. Włączmy sobie balaścik. Idziemy do balastu. Dobra, jako że jedynie jestem impostorem, to muszę pozamykać wszystko. Dobra. O, zrobiono. Ktoś chyba ten naprawił. Inżynier. Czemu guzik jest przebrany za dziewczynkę?
Oho.
Czemu Patmaz wyszedł?
Sadgo.
Wywaliło wszystkich, czy tylko mnie?
Tylko ciebie.
Ciebie.
Aha.
Dobra.
Zabiłam guzika.
Kurde. Czemu go zabiłaś? Czy ty możesz przestać zabijać ludzi? Ja no, ja rozumiem jeszcze zabić Zachę, ale guzika taką?
Bo guzik strasznie, on pewnie był jesterem, bo on próbował jakieś gadać tam głupoty i uznałam, że...
No był pewnie jesterem, ale zabijasz potencjalny zwykły cel.
No ale to ja też bym zginęła wtedy i trudno, przynajmniej byście wiedzieli, czy ja jestem, czy nie jestem, no.
Nie no, nie mogę, jeszcze Patmaza wyrzuciło i zostało nas teraz ilu? 5.
To nie jestem ja, ja wiem, że teraz jest ciężko i że macie ochotę...
No czyli zostaje Karygoda, nie?
No, no.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja z wpadką byłem na elektryce. Nie wiem, gdzie wpadka później pobiegł.
Ale nikt nie umarł oprócz tego, oprócz guzika, którego zabiła wpadka.
Ja w ogóle, jak się robi tego taska, co na elektryku coś tak dużo tych liter i cyfr
To
No po prostu
i...
się robi jak...
klikasz te cyfry i litery, no.
Dzięki za kwadracik, wpadka do bingo.
<laughs> Okej.
Szybka jesteś, naprawdę.
No dobra, okej, to nie wiedziałam, poszłam sobie stamtąd, bo nie wiedziałam, jak to zrobić.
Czy ty nigdy nie robiłaś tego taska?
Nie, jeszcze nigdy go nie robiłam.
Wow, czy jeszcze tutaj jakiś task, którego nikt nie robił?
Dobra, kurczę, ale w takim razie czekajcie, czy już wy zagłosowałeś na kogo?
No skip, no.
No na ciebie.
Mamy jednego impostora tylko.
No właśnie nie wiem, Lilkuczku,
Lil Kuczku.
czemu ty mnie stosujesz, ale ja jestem czyściutki teraz, tylko się zastanawiam.
Nie wiadomo, kto jest impostorem, bo jeszcze nikt nie zabił oprócz mnie, więc jakby...
No to trochę ten dwukropek. Czemu ty zabijasz wszystkich?
<laughs> Przepraszam.
Nie, ale ten Zaha był według mnie clearem.
A może był... Chujem jebany.
Ja no, Exisu zostawcie, ona pije już kurde trzeci dzień chyba, przestań. <laughs> Czy piła 2 dni chyba. Dobra, no to co, idziemy sobie tutaj. Zawalniemy fejka. Fejkacza tako. Dobra. Trzeba kogoś w końcu zabić, kurde, bo póki co wszystko, całą robotę za mnie robi wpadka. O, ktoś na dole zabił. Czy wpadka zabiła kolejną osobę? Czy wpadka jest serial killerem? Dowiedzmy się.
No wpadka walnęła trzecią osobę, no przecież to jest niemożliwe. O, co jest?
A.
Wpadka, przestań zabijać!
Ja jestem... Dobra, to jest Eybi. Ej, generalnie...
Czemu ja niby? No wytyfy.
Wikusia, powiedz coś.
Kto był teraz na górze? Kto był teraz na górze?
Byłam na górze, ja.
A no, widziałaś mnie, że podbiegłem do ciała?
No ale nie mam pewności, czy nie odbiegłeś i wtedy przybiegłeś, nie?
No jak odbiegłem i przybiegłem? Jaki to by było, miało sens, żebym wracał do tego ciała? Jak ciebie wcześniej nie było.
Z jednej strony pytanie jak z wpadką, że
No wpadka zabiła trzy osoby albo cztery w tej rundzie, znaczy ogólnie w tej grze, no wywalmy ją!
Nie ma opcji, nawet cooldown tak nie działa, <laughs> Eybi, dwie osoby.
No ale ty masz mniej... Jezu, to jako serial killer masz pewnie mniejszy cooldown, nie wiem ile ty masz cooldownu.
Nie jestem serial killerem.
W sensie, na pewno jedna osoba zginęła, jedna osoba na pewno zginęła od tego, od O2, no oksygenu, tylko że...
A jakie teraz zrobiłeś?
No to Eybi.
Jakie zrobiłem taski? No, byłem w tym, obok medyka jest to pomieszczenie, tam robiłem tejpowanie i obok miałem to akwarium, co trzeba wybrać dobrego stwora i potem wróciłem do oksygena, wziąłem maskę, skończył się oksygen, zjechałem w dół, podbiegłem do ciała Karigody i go zgłosiłem.
Ale ciebie nie było na górze, jak zaczynaliśmy grę, bo byłam sama na górze.
Byłem na górze, obok, no medyk jest na górze, nie?
Nie było go na dole na pewno, w sensie jak
No teraz, nie no, byłem na górze i pobiegłem na górę.
A ja byłam cały czas na dole.
Co?
A no to my bad, ja myślałam, że się sama zrespiłam.
No nie, no byłem tam.
Z lewej strony, jak patrzyłam od góry.
Ja pobiegłem, zespiłem się na górze, pobiegłem na górę, tam obok pomieszczenie, co jest obok medyka. Nie wiem, jak ono się nazywało. Ale tam pobiegłem, no i tam jest to akwarium. No dobra, widzę, że już zagłosowaliście i tak.
Chcę powiedzieć... Ej, serio?
jest, dobrze!
Tak... No
Jezu, Jezu, jako impostor nikogo nie zabiłem i wygrałem, to jest smutne.
Jesteś
Już masz tytuł na odcinek.
Ja pierdzielę, no nikogo nie zabiłem.
Ja myślałam, że to jest takie zbyt obvious, że ty jako szeryf dwa razy się uda kogoś zabić. I że taka nowa taktyka, zabiłam szeryfa.
Ja pierdzielę, ja nikogo nie zabiłem w tej grze, to jest mecz.
Pieprzony, zabija mnie pierwszego, a ja jestem serial killerem.
Ale smutne.
Nice.
Dobra, teraz ja jestem sprzedawcą w KFC.
O, nice. To nie dołączysz.
Zabieram zamówienie.
Ja dołączam.
Mam dla was dzisiaj promocję.
Poproszę jedno wypierdolenie Eybiego, dzięki.
O, przydałoby się.
Ja byłam przekonana, Wikusia, że ty zagłosujesz na Eybiego, bo nawet się nie tłumaczyłam, bo ja w ogóle zrobiłam tego questa, w sensie wpisałam te wszystkie literki i on się mi nie zaakceptował, to jest normalne?
Ale ty na pewno w dobrą stronę to wzięłaś, bo wzięłaś w dół czy w górę?
No, bo tam jest...
Żeby się
No to w górę trzeba, no!
A Jezu. To może wina tego.
Nie, no co ty.
Dobra, lecimy na górę. To jest research room. Trzeba o tym pamiętać, że to się tak nazywa. Okej, wybieramy sobie... To jest to? Nie, to nie jest to. To jest to.
Pieniądze.
Dziękuję, Kacperek. Piąteczka.
Kacperek przekazuje 2 złote.
Piąteczka.
Pozdro YT.
Dobra. Gdzie jeszcze nie jest? Dobra, zaklejone. S. Pięknie. Teraz jestem crewmate'em, nie? Ta pewnie crewmate son. Robot Magic, nie zabije mnie. Nie lubię tak. Dobra. Mad Magic został w medyku i się skanuje. Włączmy kamerkę. Okej. Widziałem Kukiego i ktoś tam jeszcze przebiegał. Wpadka jest na dole. Dobra. Będziemy o tym pamiętać. Tutaj bierzemy sobie octopus. Dobra. Tutaj sobie włączamy kamerkę. Active. Zajebiście. Idziemy sobie do kafeterii ustawić czas. A nie, to nie jest czas, to jest po prostu tam. Ile mam gotówki? 23. Zajebiście. Szybki ten. Dziękuję bardzo za gifcika, Exislu. Serducho dla ciebie. No i gratuluję również za dostanie suba. W sensie to był <laughs> specjalny gift, ale no. Dobra, tu był Karigoda. Okej. Tutaj duct tape'ujemy. Trochę się obawiam o nasze życie. Dobra, jak to teraz powinno wyglądać? To tutaj powiedzmy i to tu. A, bo to alfabetycznie jest, dobra. No dobra, to zajebiście. I schodzimy sobie na dół, tutaj włączmy sobie kamerkę jeszcze przy okazji. Warto sobie włączyć wszystkie kamerki. Przynajmniej mam zajebisty tytuł na odcinek. Wygrywam jako impostor, nie zabijając nikogo. PPG. Active, zajebiście. Wszystko sobie włączyliśmy, wpadka tutaj biegnie, Patmazik tutaj biegnie. Przejdźmy sobie do security. Mamy w sumie... Teraz powłączyliśmy wszystkie kamerki, to trzeba teraz popatrzeć. Wszystkie kamerki włączone, ale zajebiście, to jest... Kurda, Karigoda zabił! <laughs> Ten dwukropek! Karigoda zabił w meeting roomie. Karigoda zabił. Karigoda walnął taką. Kurde, to nie było w meeting roomie chyba. Karigoda walnął!
Generalnie to powiem, że żółty kolor tam przyszedł akurat stał żółty.
A Karigoda walnął na kamerach!
Ale guzik tam był.
Ale wpadka została zabita przez Karigoda na kamerach.
Czekaj, gdzie?
A to była wpadka, którą zreportowałam.
A ty zgłosiłaś.
Ty zgłosiłaś Kukiego.
Czekaj, czekaj, w którym miejscu? W którym miejscu?
Nie wiem, na której z kamer, nie zauważyłem dokładnie której, ale zabiłeś na kamerze, więc sorry. Bo Karigoda, nie zgłosiłeś tego ciała. Ja głosuję na ciebie.
Wiem, Eybi, że brzmi to podobnie do pewnej <laughs> sytuacji, jak kiedyś graliśmy.
Jakiej sytuacji?
Dobra, kurna, domofon do mnie dzwoni, czekajcie sekundę.
Ale czy zabiłem go bezpośrednio pod kamerą?
Mówię wam, zabił na kamerze, ja głosuję na niego, dziękuję.
Okej, tylko w takim razie jak wyjaśnię jeszcze zabójstwo Lilkiego, którego ja zgłosiłam, to było na górze gdzieś po prawej stronie, gdzie guzik stał nad tym ciałem i nie zreportował, tylko ja podeszłam.
Nie, myślałem, że zreportowałem, wiesz?
Mhm.
Dobra, to w takim razie ja bym sugerował, że to jest Zaha i Patmaz, bo Guzik jest tym. Guzik jest jesterem, Wikusia znalazła ciała, a AB mówi, że mnie widział, więc prawdopodobnie jest
A, twoim starym chyba.
Widziałem, zabił.
morfem przy ciele.
Nie.
AB mówi, że to Karigoda zabił na kamerach, tak?
Tak.
Tak, to na tak z kraju kamery.
Więc ja sugeruję, że...
On nie zauważył po prostu, że kamery są włączone.
Ale w którym miejscu jest ta kamera?
Dobrze, to jest pierwsza rzecz, Karigoda. Druga rzecz jest taka, że wydaje mi się, że bardzo nietrafnie dublujesz, bo gramy na jednego impostora i na jednego serial killera.
A, dobra, to nie wiedziałem,
No, to jest druga rzecz.
<laughs> No, niestety.
Trzecia rzecz jest taka, że to byłoby bardzo podejrzane, żeby Wikusia reportowała to, chociaż faktycznie ktoś tam też latał obok, a guzik jesteruje. Patmaz wydaje mi się najbardziej czysty,
Guzik jesteruje.
Jest dobra taktyka na jesterowanie.
chociaż chciałem cokolwiek od niego usłyszeć.
Ja włączyłem praktycznie wszystkie kamery w tej grze, więc ogólnie no włączyłem kamery, pobiegłem do security i patrzyłem kamery i widziałem właśnie Karigodę. Jak se walł.
To co, Karigoda czy Patmaz w końcu walnął?
No Karigoda walnął.
Nie wiem szczerze mówiąc.
A, nie no, Karigoda...
Cały czas mówię, że Karigoda.
Ej, słuchajcie.
Powiedz mi po prostu miejsce, w którym to było.
Guzik, nie fejkuj ten.
Karigoda jesteruje.
Które ja...
Ale ja Eybiemu wierzę, ja
Możesz powiedzieć, w którym miejscu?
Teraz się nie powiem.
Eybiemu wierzę.
Teraz się nie powiem, bo nie pamiętam. To chyba była czwarta kamera.
Eybi faktycznie wybiegał z kamer, on był na kamerach, widziałem
Karigoda jesteruje.
No, myślałem, że to meeting room, ale chyba mi się pomyliło.
A ja jednocześnie biegłem z Patmazem, no nie wiem, o co chodzi.
Tam, gdzie jest regał na książki. Nie pamiętam, które to było pomieszczenie.
Karigoda jesteruje, nie ma co. No i wygrał.
Nie, to ty, Guzik, jesterujesz, kurna, a Karigoda jest impostorem i tyle.
Nie, no strollowaliście.
Karigoda mocny.
No przykro mi Karigoda, trzeba było na kamerach nie zabijać. No i łatwo z nim.
<laughs> Ajajajajaj.
Ej, bo
<laughs>
Serial killera zabił.
ten... Ej, czekajcie, bo nie ma ten, nie gramy na medyka, nie?
Nie, nie ma medyka, w ogóle nie ma w
Nie.
To czemu ja nie mogłem, Karigody zabić?
tym.
Biegam obok niego, spamuję.
Ty, ja nie mogłem ciebie właśnie.
No bo to jest zbagowane.
Bo serial killer chyba nie może...
W sensie musisz tam kurczę chyba stać, nie możesz biegać jakoś super, żeby zabijać.
Ja nie mogłem też ciebie, czyli my cały czas cię napieprzali z chwilem.
<laughs>
No, no, no. Ja biegam i tak, nie?
A czy to nie jest tak, że wy musicie jako ostatniego właśnie impostora zabić?
Ja cały czas klikałem na ciebie właśnie.
No właśnie, powinniście, ale chyba
Chyba coś takiego...
Ale on mnie zabił jako pierwszego.
ogólnie to inna sprawa. Dobra, ja ze dwu na sekundkę, dacie mi chwilę. Okej, kolejna runda. Niestety znowu jestem niewinny. A szkoda, powinienem być winny.
Halo, kogoś nie ma?
Zaczynamy w takim razie. Idziemy do research roomu od razu.
Sorry, bo mi nie działało coś.
I cyk, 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 cyk. To jest chyba task, którego jeszcze nie robiłem. Tego nie robiłem nigdy jeszcze. Co trzeba robić? Incoming message. O, nie zdążyłem.
Ty, no ja bym chciała wyjaśnić tę sprawę jednak, wiesz?
O! No, podejrzane.
Bo tak w sumie nie wiem, czemu guzik to zrobiłeś.
Co się dzieje, wpadka?
Jezu, naprawdę nie wiesz dlaczego?
Guzik, mam wrażenie, że...
Bo go nie lubię po prostu.
No bo jakby guzik podszedł do Zachy, który stał na starcie i go zabił.
Kurwa.
I teraz tak. Albo guzik udaje, że jest mną i chce zrobić mój movement, czyli jestem szeryfem, robię losowe rzeczy, albo guzik się inspiruje jako impostor.
<laughs> Inspiruje, kurde.
Jako impostor inspiruje. Czy w ogóle słyszysz, czy ja takich słów kiedykolwiek użyłem? Za głupi byłbym.
To nawet nie wie, co to znaczy.
Za głupi na takie rzeczy bym był.
No właśnie, nie wiem, co to znaczy inspiracja.
No właśnie, guzik jest za głupi, żeby takie coś na szeryfie zrobić, dlatego raczej jest impostorem.
Dobra, głosuję na
Żeby na
Dokładnie.
wpadkę przez to.
impostorze takie rzeczy wywalić, no nie wiem. Zamiast to w ogóle... No i po co to w ogóle zgłosiłaś?
Nie głosujcie na mnie, bo to będzie bardzo głupie.
Guzik, czemu takie rzeczy brzydkie robisz? Powiedz nam.
Jakie rzeczy brzydkie robię?
Czemu
To...
Ja se wbiegam do lobby, a przy ciele stoi guzik i wpadka.
zabijasz biednego Zachę na spawnie?
No dobra, w każdym razie impostorze, pamiętaj, że guzik może być szeryfem.
Co? Byłeś gdzieś tam? Ej! Ej!
No wbiegłem.
Ej, widziałaś tam Kukiego?
Guzik zabił... Tak, był po prawej stronie.
A, aha, to ja nie widziałem. Mają jakiś większy ten.
Guzik, no bo ja podbiegłam bliżej ciała, bo było tak, że...
A, dobra, okej.
Bo to ogólnie było tak, że startujemy i jest tak, od środka Zaha, bardziej po lewo guzik, bardziej po lewo ja. I widzę, jak guzik robi w sekundę po prostu. To raczej musiał być szeryf, bo szeryf ma chyba mniejszy cooldown, ale nie wiem. I zabił Zachę, po czym stoi przy tym ciele, nie zgłasza, nic nie informuje, sieje ferment, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi.
Czy ty, guzik, udajesz znowu Jestera?
Ja podchodzę do ciała i widzę, że z lewej strony nadbiega jak ktoś, nie wiem kto, prawdopodobnie to był Kuki, nie patrzyłam już kto w nie, i zgłosiłam.
A jak wygląda to z twojej perspektywy, guzik?
Nie, no tak samo to wyglądało.
<laughs> Ha, to zajebiście!
<laughs>
<laughs> Nie no dobra, wywalamy guzika, nie mam siły do niego, naprawdę.
Nie no, bez sensu, żebyś nie wywalał w tej
A nie wpadkę, ja na wpadkę
Testerujesz chyba.
chwili.
dałem.
Nie no, nie wywalaj.
Nie no, nie mam... Nawet jeśli jest jesterem, nie mam siły do niego po prostu.
Skipnęliście, co nie?
Nie no,
Skipnęliście.
Nie.
nie wyrzucajcie mi guzika.
Nie no, na wpadkę, na wpadkę.
No.
Czemu na wpadkę?
Dałeś na wpadkę?
No przecież guzik potwierdził, że zabił
Ale
Bo ja bym...
tego, zabił osobę.
ustaliliśmy, że jest za głupi, no nie wiem.
No właśnie.
<laughs> A to co, jestem i tak mądra, że zabijam na starcie przy guziku?
On robi cosplay mnie, zostawcie go.
Nie wiem, o co chodzi.
Oho.
Kurde, no mogłem dać ten skip pieprzony!
Wywaliliście typa, on pewnie jest szeryfem.
Aaaa!
Żegnaj guzik, zbejtowany.
No żegnaj.
Kurde felek, kartofelek.
Kto tam wpadka mówi, że dobiegał jeszcze?
Twój stary, najebany.
No Kuki chyba, no twierdzi, że Kuki od lewej.
Okej.
Kogoś widziałam, ale nie wiem kogo, był na ręczu.
No i dobrze, że go wyjebaliśmy, no. Dobra, idę zrobić tam tego taska, bo jestem go ciekawy, jeszcze go nie robiłem. A, jest włączona, dobra, zajebiście. Nie wiem jak Zislu, no, to twoja decyzja. Nikt się tutaj nie będzie mówił. Comic message. A, i to tyle. To tyle? Chciałem to wpisać. No i co? Co mam z tym zrobić? Mam to gdzieś wpisać? A, to mam tutaj wpisać. TW8. No dobra. A, jestem zajebisty. Among Us Exe tam było. <laughs> Pierwszy raz robię tego taska. Dobra. Myjemy, myju, myju.
Myju, myju. Cudownie. Dobra, jest in range? Nie, not visible. D dwukropek. Oxygen mask. Dobra, idziemy po maskę. Maseczka! Tyk, bierzemy sobie maseczkę. Subcio. Pikusia tam na dole. Kuki przy nas. A. Jestem fantomem! A! To też umarł. A jestem fantomem! Dobrze.
Ej, stało się coś turbo dziwnego.
No to eybi był przy...
Tak?
A!
Nie, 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 słuchaj. Jest oksygen. Podbiegam do maski i ze mną podbiega Karigoda i eybi. Wszyscy mamy maski. Ja odbiegam, patrzę, oni nagle padają na ziemię.
No prawdopodobnie...
I we dwójkę se leżą przy oksygenie.
No właśnie, Exist, bo jesteś dorosła.
Nie, szeryf zabił siebie i kogoś.
Szeryf zabił siebie i kumpla, no.
Aha!
Czyli Guzik nie był szeryfem. Czyli Guzik był
Czyli
Podejmiesz odpowiednią decyzję.
jakimś z tym.
frajerem.
Guzik był serial
Wierzę w ciebie.
Serial killerem albo impostorem.
killerem. Nie no, jak był impostorem, to by się skończyło, bo mamy jednego impo, nie? Czyli był Guzik serial killerem i mamy w Karigoda, eybi mamy jednego szeryfa.
Okej.
Czyli mamy nadal jednego impostora.
Okej. Okej.
Zgadza się.
No i co?
Czyli gówno.
<laughs>
Jest tak dobrze, podoba mi się.
Okej, dobrze. No nie ma co się zastanawiać, tak?
<laughs> O, kuki na siebie?
Nie.
Byłem crewmate'em, ale teraz jestem fantomem. Więc idę robić taski. I wygrać tę grę. Idziemy wygrywać. Za ile będzie jej range? 5 sekund. Jest teraz. A! Mam cię, kurde gnoju. No i został mi jeden task na dole. Zajebiście. A tutaj? A, po prostu cyferki. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Task complete. No i co? Zesrało się, nic nie wygrałem. No to dwukropek. Nic nie wygrywam. Mogę włączyć kamery. <laughs> Aha! XD. Mogę włączyć kamery. Meeting musisz zwołać? Okej, okej, idę. O, nie trafił mnie na szczęście. Meeting, meeting, meeting. Szybko, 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 szybko. I. Wygrałem!
O, nie mogę.
On był fantomem.
<laughs>
Wygrał.
Fantom!
Nie!
Kurde.
Ej, co się wydarzyło z waszą śmiercią, Eybi?
A, wygrałem jako fantom!
Oh, nice!
No bo strzeliłeś do mnie chyba, nie?
Ja strzeliłem właśnie tego, w Kukiego chciałem strzelić.
No strzeli...
Nice, eybi.
A, zastrzeliłeś we mnie! <laughs> Wygrałem jako fantom!
Dlaczego ty zginąłeś?
No bo strzeliłeś we mnie.
Tak działa szeryf tutaj.
Czyli siebie i kogoś?
Tak.
No tak.
Tak,
Jeśli
Jak jest...
zawsze...
ktoś jest crewmate'em, no to zabijasz jego i siebie.
Ale pojebando.
<laughs> Straszny.
No.
Ty, a ty, Kuki, byłeś winny?
Nie, a czemu?
Proszę nie biegać.
No bo ja w ciebie chciałem strzelić, ale to nie wiem, czemu ciebie nie zabiłem Kajbiego.
Wikusia się
Nie mam pojęcia, no byłeś przy mnie, no możliwe, że wy mnie po prostu trafiłeś. W sensie, ja też chyba miałem serduszko, czy ja nie miałem serduszka?
Powolutku, Wikosia, Tutaj na dole pokładu nie wolno biegać, bo jest mokro.